Witamy Państwa na konferencji prasowej Klubu Poselskiego Kukiz'15 dotyczącej medycznej marihuany. Głos zabiorą poseł Piotr Liroy-Marzec oraz pan Jędrzej Sadowski z Koalicji Medycznej Marihuany. Oddaję głos panu posłowi.
Dzień dobry, witam Was wszystkich. Dzisiaj przygotowaliśmy, składamy na ręce marszałka projekt ustawy o medycznej marihuanie, projekt o przeciwdziałaniu narkomanii. <laughs> Projekt, na który czekali ludzie już od bardzo wielu lat, ludzie chorzy w Polsce, ludzie umierający, ludzie cierpiący na poważne, śmiertelne choroby, tak samo na choroby ludzie na wózkach inwalidzkich. Projekt, który powstawał bardzo długi okres czasu, szczególnie przez ostatnie miesiące. Projekt ten był konsultowany z wieloma grupami ekspertów. Wydaje nam się, że przygotowaliśmy najlepszy, jaki można przygotować. Liczymy na to, że nie będzie zawierał żadnych <laughs> błędów, które będą mogły go zatrzymać w tej drodze do legislacji. Staraliśmy się, raczej trzymaliśmy się prawa obowiązującego w Polsce, żeby nie było żadnych, tak jak wcześniej powiedziałem, problemów na drodze prawnej, żeby nikt tego nie utopił. Więc przygotowała to dość duża ekipa fajnych ludzi, między innymi Jędrzej, czyli Koalicja Medycznej Marihuany. To jest duże gremium ludzi, zaraz Jędrzej więcej opowie na ten temat. Projekt ten jest uwieńczeniem tego, o czym mówiłem całe lata, szczególnie podczas kampanii swojej wyborczej. Obiecałem to ludziom chorym, ludziom, z którymi się spotykałem, że doprowadzę do tego, żeby taki projekt powstał, żeby był dobrze przygotowany i doprowadzę do dyskusji na ten temat tutaj na miejscu w Sejmie, żeby wszystkie kluby mogły się za tym opowiedzieć, a przede wszystkim, żeby wszystkie kluby mogły zrozumieć, czym jest medyczna marihuana, że nie jest to narkotyk, który niszczy, a odwrotnie medyczna marihuana jest tym, co pomaga ludziom w chorobie, pomaga ludziom umierającym, więc bardzo istotny element, bardzo ważna rzecz dla ludzi chorujących w Polsce, więc bardzo się cieszę, że dzisiaj możemy tutaj stanąć i ten projekt ustawy zaraz po tej konferencji zanieść do marszałka. Przekażę może głos do Jędrzeja tutaj, żeby powiedział więcej o sprawach technicznych związanych z tym projektem ustawy.
Dziękuję za udzielenie głosu. Witam wszystkich serdecznie. Jędrzej Sadowski, Koalicja Medycznej Marihuany. Tak jak powiedział pan poseł, przygotowaliśmy ten projekt wspólnymi siłami i staraliśmy się ująć proponowane rozwiązania w takie ramy, żeby nikomu one nie przeszkadzały. Na tablicy macie państwo materiały poglądowe na temat systemu, jaki chcemy wprowadzić, na temat obiegu wszystkich elementów tego systemu. I pozwolę sobie krótko streścić, na czym polega proponowane przez nas rozwiązanie. Otóż w centrum planszy mamy rejestr.
Czyli chodzi o Centralny Narodowy Rejestr prowadzony przez ministra zdrowia, którego celem będzie po prostu monitorowanie stosowania marihuany, zaznaczając niedopuszczonej do obrotu jako produkt leczniczy w ramach bieżącej praktyki lekarskiej. Drugim jakby ważnym elementem tego systemu jest wyraźne sformułowanie prawa lekarza do zastosowania medycznej marihuany, oczywiście tylko za pośrednictwem tego państwowego rejestru i tylko w poważnych przypadkach, takich naprawdę uzasadnionych medycznie. Jeżeli chodzi o ten rejestr, jego funkcją będzie przede wszystkim pełnienie jakby roli takiej państwowo zatwierdzonej platformy wymiany informacji pomiędzy lekarzami, pacjentami, praktykami zawodów medycznych. I jakby celem nadrzędnym jest po prostu monitorowanie tej sytuacji na użytek zadań państwa w zakresie polityki ochrony zdrowia, bezpieczeństwa leczenia, nadzoru właśnie nad tym bezpieczeństwem farmakoterapii. I rejestr przewiduje między innymi jakby urzędowy spis podmiotów leczniczych i lekarzy, którzy będą tą marihuanę stosować, państwową ewidencję obrotu surowca, czyli cała ta marihuana stosowana w celach leczniczych będzie monitorowana na szczeblu centralnym. Są przewidziane również takie funkcje jak wykaz skutków ubocznych, jak ostrzeżenia przed interakcjami. No, podsumowując, będzie to taka internetowa platforma wymiany informacji pomiędzy lekarzami z praktyki, która zostanie po prostu w drodze tej ustawy zatwierdzona urzędowo. Jeżeli chodzi o rzecz, jeżeli chodzi o temat najbardziej kontrowersyjny, czyli kwestia zaopatrzenia, kwestia upraw i zbioru, to wprowadziliśmy taki model, który już funkcjonuje w ramach obowiązującego prawa, czyli zezwolenia Państwowej Inspekcji Farmaceutycznej. Jakby nie, co jest najważniejsze, co najważniejsze chciałbym zauważyć, nie postulujemy tutaj żadnych zmian w prawie karnym. Marihuana pozostaje nielegalna, pozostaje na liście substancji kontrolowanych, pozostaje przestępstwem, jest ścigana z oskarżenia publicznego. Natomiast nasze rozwiązanie konstruuje tutaj pewien wyjątek dotyczący właśnie relacji między lekarzem a pacjentem, w którym to państwo jakby przewiduje, powiedzmy, legalne użycie marihuany w celach medycznych. Tu nie poruszamy tematyki prawa karnego. To jest jakby bardzo, bardzo ważny element. I Ten temat, który właśnie będzie zapewne wywoływał najwięcej kontrowersji i będzie przedmiotem najgorętszej dyskusji, to jest ta forma zorganizowania upraw. Według naszego modelu zależy nam na tym, żeby uprawiać mógł zarówno pacjent, jak i organizacja pacjentów, jak i wyspecjalizowany podmiot trzeci, który może być jednostką naukową, bądź to fundacją posiadającą odpowiednie zaplecze. Natomiast wspólnym elementem tego jest obowiązek uzyskania zezwolenia na taką uprawę. I uzyskanie tego zezwolenia będzie wymagało spełnienia szeregu warunków, także to nie będzie tak sobie łatwo, że każdy będzie mógł się zgłosić, powiedzieć: jestem chory, proszę mi dać zgodę na uprawę. Nie. Wszystko ma po prostu być w ramach państwowej kontroli farmaceutycznej, która jest już wyspecjalizowanym aparatem organów administracyjnych w kontroli rynku leków, aptek, hurtowni farmaceutycznych, więc ja sobie pozwolę tak zwrócić, może to kolokwialnie zabrzmi, ale naprawdę dużo łatwiej jest oszukać policjanta, prokuratora czy sędziego niż Państwową Inspekcję Farmaceutyczną, jeżeli chodzi o uzyskanie takiego zezwolenia. Więc na pewno zostaną tutaj zachowane mechanizmy kontroli, jakby ewidencji i będzie w ten sposób zagwarantowana szczelność tego systemu. Cóż pozostaje mi jeszcze dodać? No myślę, że jest to dobry projekt. Przede wszystkim on odpowiada nie tylko że tak powiem, na palące potrzeby pacjentów, którzy jakby codziennie popełniają przestępstwo, cały czas permanentnie trwa stan nielegalności leczenia się w naszym kraju, więc jest to na pewno sytuacja niepożądana. Odpowiada również na zgłaszany przez lekarzy właśnie problem braku takiej informacji praktycznej, braku jakiejś takiej merytorycznej dyskusji, czy też właśnie platformy wymiany informacji, doświadczeń z praktyki, która by była urzędowo zatwierdzona, bo cały czas lekarze jakby zgłaszają nam ten problem, że nad tą marihuaną ciąży jednak pewne takie odium nielegalności, że to jest cały czas taki temat kontrowersyjny, temat tabu i również chciałbym tutaj na to zwrócić uwagę, że często jest sytuacja, że pacjent, znaczy, że lekarz rekomenduje pacjentowi zastosowanie medyczne, znaczy marihuany w celach medycznych, ale odsyła go do poszukiwania na własną rękę, na czarnym rynku, ponieważ sam boi się, czy to boi się naruszenia ustawy, czy że narazi się w branży, czy że no po prostu będzie miał z tym problemy. I dobrze, i jakby ostatnią rzecz, na którą chciałbym zwrócić uwagę, To chciałbym przede wszystkim z tego miejsca zaapelować do większości parlamentarnej, że jakby zgłoszeniem projektu jakby sygnalizujemy im, że mamy gotowe, dobre rozwiązania legislacyjne, jesteśmy gotowi do pracy, do dyskusji i że liczymy tutaj na, że tak powiem, liczymy na poparcie. Jakby ważną rzeczą, ważnym komunikatem pod adresem większości parlamentarnej jest to, że projekt przewiduje bardzo obszerną regulację na poziomie rozporządzenia, czyli jest delegacja do wydania rozporządzenia przez ministra zdrowia, w którym to minister zdrowia określi bardzo szczegółowo wszystkie warunki dotyczące uprawy, zaopatrzenia, rejestrów, ewidencji. Także, że tak powiem, strona rządowa czy też większość parlamentarna nie musi się obawiać, że przyjmując projekt ustawy w takim brzmieniu wprowadzimy jakieś rozwiązania, które będą stanowiły tylną furtkę do legalizacji. Absolutnie wzięliśmy to pod uwagę i jakby wychodzimy tutaj naprzeciw, raz jeszcze pragnąc zakomunikować, że jesteśmy tutaj gotowi do rozmowy, do pracy. Zależy nam bardzo, żeby ten projekt jak najszybciej wszedł do prac parlamentarnych.
Tak, ja na koniec jeszcze powiem coś takiego, że bardzo często słyszałem tutaj głosy takie, i to były głosy przez lata, a szczególnie też w ostatnim okresie też się pojawiły, na temat tego, że to są marginalne sprawy i że powinniśmy się takimi pierdołami nie zajmować.
Dziękuję.
To pragnę przypomnieć państwu, posłom wszystkim, nie ma rzeczy ważniejszej, szczególnie tu w Sejmie, niż życie i zdrowie ludzi. To jest priorytet, najważniejsza z rzeczy, jaka istnieje. Jeżeli ktoś uważa, że ważniejsze jest siedzenie nad pieniędzmi, dyskutowanie na temat pieniędzy w kraju, a ludzie są, ich zdrowie, warunki, w jakich umierają, ich godność jest tutaj marginalna, to znaczy, że jego wartości są jakieś mocno zachwiane. Nie ma ważniejszej rzeczy w tej chwili niż życie i zdrowie pacjentów. Więc ta ustawa była pisana z myślą przede wszystkim o tym, żeby pomóc pacjentom, żeby odpowiedzieć na ich głośne tutaj postulowanie tego od bardzo wielu lat. Mamy miejsce tak samo z dużą, tak naprawdę ze wzrostem ludzi, którzy są za legalizacją medycznej marihuany. W ciągu roku to urosło nawet do prawie 90% w różnych projektach, które badały tą sytuację. Ludzie są gotowi. Mam nadzieję, że politycy też już są gotowi, że w momencie, kiedy będą decydowali o tym, będą przyciskać przycisk, będą wiedzieli o tym, że nawet jeżeli dzisiaj są zdrowi, jutro mogą zachorować oni, ich rodzina, ktokolwiek, dzieci. Nie życzę oczywiście tego nikomu, natomiast to się dzieje na co dzień. Ktoś, kto był u nas na spotkaniu z koalicją medycznej marihuany i widział, słyszał rozmowy matek chorych dzieci, lekarzy, i po tym wszystkim by był przeciw, dla mnie nie jest człowiekiem, a przynajmniej nie ma takich jakichś według mnie odruchów ludzkich, które są empatią do ludzi, którzy są w bardzo ciężkim stanie zdrowia bądź umierający. Także to jest bardzo pilny i bardzo ważny problem, na pewno nie marginalny i na pewno nie są to bzdety, więc bardzo wszystkich proszę o pochylenie się bardzo poważne nad tym projektem, szczególnie posłów, żeby przejrzeli projekt. Zapraszamy do dyskusji, tak jak Jędrzej wcześniej powiedział, do tego, ponieważ pacjenci czekają, oni codziennie umierają. W tej chwili, kiedy prowadzimy tę konferencję, ktoś umiera w kraju, na świecie, a szczególnie w Polsce w ciężkich bólach. Jednocześnie część z tych ludzi jest przestępcami według polskiego prawa, ponieważ leczy się medyczną marihuaną wbrew temu prawu, jakie obowiązuje. Także jest to bardzo pilna i ważna rzecz w Polsce w tej chwili, którą należy załatwić. Dziękuję bardzo.
Ja jeśli mogę jeszcze nawiązać tylko krótko do tego, co powiedział przed chwilą pan poseł. Jeżeli mówimy tutaj o godności człowieka, należy szczególny nacisk położyć na to, iż zgodnie z artykułem 30 Konstytucji godność człowieka jest podstawowym obowiązkiem państwa, gwarancja zapewnienia godności człowieka są podstawowym obowiązkiem państwa. I jakby przyłączam się również do tego komunikatu, który powiedział pan poseł, że to wcale nie jest sprawa marginalna. To jest naprawdę sprawa poważnie cierpiących ludzi i ich rodzin, które z jednej strony, zmagając się z poważną chorobą, muszą jeszcze zmagać się z własnym państwem, więc to jest jakby obecna sytuacja, w której człowiek leczący się, poszukujący ulgi w cierpieniu, staje się przestępcą z tego powodu, że nie ma administracyjnie określonych ram, w których on by mógł się w tą marihuanę zaopatrzyć, żeby temu cierpieniu ulżyć, no to jest zaprzeczenie ochrony godności człowieka i jakby z tym komunikatem moim zdaniem należałoby najbardziej dopingować tutaj stronę rządzącą czy większość parlamentarną. Dziękuję również.
Dziękujemy. Mają Państwo jakieś pytania? Proszę.
Dzień dobry, Roch Kowalski, TOK FM. Bardziej do pana, panie pośle. Chciałem zapytać o to, czy rzeczywiście jest jakaś polityczna wola do tego, żeby ten projekt przeszedł i czy pańskie ugrupowanie prowadziło jakieś rozmowy z Prawem i Sprawiedliwością, jakie tam są nastroje w partii rządzącej?
Tak, polityczna wola chyba jest największa z dotychczasowych kadencji, jakie były, ponieważ wszystkie partie, z którymi rozmawialiśmy, wszystkie ugrupowania opowiedziały się o tym, że znają temat, że temat jest też dla nich istotny i ważny. Oczywiście na samym końcu się okaże, kiedy przyjdzie do głosowania, kto tak naprawdę mówi, a kto jest za tym projektem. Ale z tego, co rozmawiałem, raczej Nie powinniśmy się spodziewać, na pewno nasze ugrupowanie jest jak najbardziej za tym projektem. Z tego co wiem, Nowoczesna też. W PO wielu ludzi, z którymi rozmawiałem, powiedziało, że jak najbardziej są. W PiS mamy posła Jakiego, który już taki projekt ustawy raz składał i oni są dość blisko tego problemu. W tej chwili rozmowy się tam toczą. Oczywiście my też rozmawiamy z PiS-em, mamy trochę jeszcze czasu, dopóki nie będzie głosowań, więc będziemy rozmawiać z każdym z ugrupowań i przekonywać. Nawet z diabłem będę rozmawiał, jak będzie trzeba, <laughs> tak prawdę mówiąc, żeby tylko ludzie chorzy mogli dostać to, na co czekają już od bardzo wielu lat.
Ale jeśli w Prawie i Sprawiedliwości będzie dyscyplina partyjna i będą głosować na nie, to ten projekt nie ma większych szans na poparcie.
No jeżeli tak będzie, to no nie będziemy i tak walczyć dalej i tak będziemy starali się jakoś tą sprawę dalej ciągnąć. Mam nadzieję, że tak nie będzie i że pana słowo zamieni się <laughs> w coś, o czym nie chce mi się tutaj nieparlamentarnie wypowiadać. Natomiast no ja liczę osobiście na to po tych rozmowach. Te rozmowy, nie ukrywam, że stanowisko wielu posłów PiS-u zaskoczyło mnie bardzo pozytywnie. Widać zmiany. Nie wiemy natomiast, jak ta sytuacja się skończy. Natomiast wydaje mi się, że PiS dokładnie wie, że jest to bardzo poważny problem dzisiaj w Polsce i badają tą sprawę. Mam nadzieję, że wszystkie te ugrupowania opowiedzą się w momencie, kiedy będziemy głosowali za tym projektem ustawy.
Dziękuję.
Michał Giersz, Polsat News, dzień dobry. Po pierwsze chciałem zapytać o kwestie merytoryczne, czyli w jakim stopniu ta ustawa zmieni obecną praktykę, bo być może się mylę, ale chyba jest tak, że właśnie w jakichś tam najtrudniejszych przypadkach lekarze mogą importować medyczną marihuanę, by pomóc swoim pacjentom. Rozumiem, że przede wszystkim zmiana ma polegać na tym, że nie musieliby jej importować, tylko ona byłaby dostępna. Czy w związku z tym pana zdaniem byłaby częściej stosowana? Choć...
Znaczy jest to fasada, jeżeli mówię, przepraszam, ja powiem, to co pan mówi w tej chwili jest fasadą. Z uwagi, wystarczy tylko przyjść porozmawiać z ludźmi, którzy mają to przepisywane.
Mhm.
Po pierwsze, dostanie recepty dzisiaj na, nie wiem, Bedrocan czy Sativex graniczy praktycznie z cudem i trzeba oczekiwać na ten lek 4 miesiące. U osób, które są <laughs> bardzo ciężko chore, liczy się każda godzina, a nie miesiące. To jest absurd.
A to z czego to wynika?
Wynika to z tego, że jest źle skonstruowane to wszystko. Nie ma woli jakiejś takiej współpracy. Do tej pory nie było takiej woli współpracy tak naprawdę całego tego systemu z pacjentami. Dlatego te zmiany tak naprawdę, może Jędrzej coś więcej na ten temat powie, natomiast jest to fikcja. Ludzie, którzy są chorzy, przychodzą do nas, zresztą seminarium, które organizowaliśmy ostatnio tutaj w Sejmie, były matki chorych i opowiadały, jaką fikcją są te recepty, nawet jak dostają, jak długo czasu muszą czekać i jedyne wyjście to jest zaopatrywać się nielegalnie w to, ponieważ w tym czasie te dzieci by umarły.
Znaczy, ja jeśli mogę odpowiedzieć spróbować udzielić odpowiedzi panu na pytanie, jeżeli chodzi o stan obecny, oczywiście na podstawie przepisów prawa farmaceutycznego lekarz może w indywidualnym przypadku zaordynować pacjentowi produkt leczniczy w postaci medycznej marihuany, bo to jest dokładnie marihuana sprowadzoną z Holandii w trybie właśnie importu docelowego. Natomiast tak jak to powiedział pan poseł, to jest jednak fasada. Bo to nie jest tak, że jeżeli przepis prawny przewiduje jakąś możliwość, to to od razu jest w praktyce tak samo, jak by to wynikało z literalnego brzmienia przepisu. Tu są przede wszystkim różne szczeble dostania zgody. Zanim, że tak powiem, obieg dokumentacji, zanim dotrze, znaczy zanim potrzebujący przejdzie przez obieg dokumentacji, to może być taka sytuacja, że on już po prostu nie będzie potrzebował, bo on już albo będzie albo nie będzie żył, albo już będzie w takim stanie, że już nie będzie mu w stanie nic pomóc, albo odbije się, mówiąc kolokwialnie, o system dystrybucji, czyli o apteki, o po prostu niemożliwość taką techniczną sprowadzenia takiej marihuany, bo to często trwa wiele miesięcy. Są przypadki, kiedy mimo tego, że jest wystawiona recepta, że obieg dokumentacji był prawidłowy, że pacjent dostał na czas tę receptę, on nie może on musi czekać na jej realizację 4 miesiące, momencik, po czym ona się przedawnia.
Zrealizować nie mogę.
I znowu wraca z powrotem całym, przecież ja pozwolę sobie, jeżeli jakby do meritum pytania, czy będzie częściej zapisywana.
Trzeba znowu cały system.
Ujmując tak wprost, no na pewno będzie częściej zapisywana, ale nie oznacza to, że będzie częściej stosowana, bo aktualnie bardzo często marihuana stosowana jest nielegalnie. Ludzie po prostu chorzy zaopatrują się na czarnym rynku, więc teraz po prostu zmianie ulegnie tylko forma, w jakiej oni tą marihuanę nabędą. Oczywiście to będzie pozytywna zmiana, ponieważ marihuana taka, my mamy na myśli taką marihuanę apteczną, czyli o wysokiej jakości, spełniającą standardy takie można powiedzieć apteczne, że to będzie taki czysty produkt naprawdę możliwy do stosowania w celach medycznych, a nie marihuana niewiadomego pochodzenia. No już też nie chcę jakby tu demonizować, natomiast no mówię, no jednak ważne jest z punktu widzenia pacjenta, lekarza, żeby ta marihuana miała apteczną jakość. I do tego zmierza ten projekt.
No tak, tylko pan mówi o jakimś oporze systemu. System to są ludzie, stąd moje pierwsze pytanie dotyczy tego, na ile lekarze są przekonani o skuteczności i chcą stosować ten produkt, ale po drugie, pan mówi o aptekach. Pozwolę sobie zauważyć, że niektórzy właściciele aptek czy farmaceuci powołują się na przykład na klauzulę sumienia, jeżeli chodzi o sprzedawanie środków antykoncepcyjnych. Czy nie ma pan obaw, że tym bardziej będą uważali, że czymś niezgodnym z ich sumieniem jest...
Ale tutaj umieranie i nieumieranie będzie niezgodne z ich sumieniem.
No nie, przepraszam, ale
Jest to trochę absurd.
Ja mam odpowiedź.
Natomiast
jeżeli ktoś w takiej sytuacji powołuje się na klauzulę sumienia, to ja pozwalam sobie podejrzewać, że
rozumiem.
Mhm.
marihuana, nawet lecznicza, także będzie czymś, co...
Więc
budzi jego wątpliwości moralne?
Tutaj szkoda, że nie ma z nami lekarza, bo był.
Ja bym sobie... Czy ja mogę pozwolić? Znaczy tak, patrząc z perspektywy, powiedzmy patrząc z perspektywy parlamentu, to rzeczywiście takie pytanie może być jakby uzasadnione i rzeczywiście może budzić uzasadnioną wątpliwość. Natomiast z perspektywy lekarza na przykład opieki paliatywnej, czy z perspektywy lekarza pediatry, który leczy dzieci z lekooporną padaczką, czy z perspektywy, wystarczy przykładów, to jest naprawdę zupełnie inna relacja. Tam po prostu pacjenci dzwonią, przychodzą, pytają. Jakby hasło medyczna marihuana stało się pewnym, mówiąc tak kolokwialnie, brandem medycznym, który już, że tak powiem, wymyka się spod kontroli i lekarze też jakby czują odpowiedzialność, że no za tych pacjentów, że oni chcą tym pacjentom te możliwości stworzyć. Na ten moment, no, tak jak powiedziałem na początku mojej wypowiedzi, często jest tak, że pacjenci, znaczy, że lekarze zalecają wręcz stosowanie marihuany, ale pacjenta odsyłają na czarny rynek, ponieważ sami nie chcą ryzykować swojej pozycji zawodowej, czy też wręcz nie chcą po prostu ryzykować naruszenia ustawy. Lekarze nie wiedzą, chcieliby, ale nie do końca wiedzą, jak to ma wyglądać i to jest właśnie jakby na tym bazowaliśmy, tworząc założenia projektu, czy później pisząc już jego szczegółowe zapisy. Tu chodzi o to, żeby lekarz, żeby był rządowo zatwierdzony, żeby był instrument, za pomocą którego rząd zatwierdzi pewną praktykę i potem już w obręb tej praktyki nie będzie ingerował, poza oczywiście instrumentami nadzorczymi, które będzie sprawowała już inspekcja farmaceutyczna, czyli bezpieczeństwo, jakość, szczelność. Tyle. Po prostu lekarze też chcą się kształcić, też chcą rozwijać swoje zawodowe kompetencje i co najważniejsze, lekarze chcą leczyć swoich pacjentów. W przeciwieństwie, pozwolę sobie to powiedzieć w naszym gronie, żebyśmy się rozumieli, bym był wdzięczny za niepublikowanie
To będzie trudno.
producentom leków farmaceutycznych, znaczy producentom leków nie chodzi o to, żeby było jak najwięcej zdrowych, tylko żeby jak najwięcej leków się sprzedawało, z czego płynie prosty wniosek, że jakby te interesy są tutaj
Klient.
Leczyć, a nie wyleczyć, tak?
sprzeczne. Tak.
Dziękujemy. Czy to już wszystkie pytania?
Dziękujemy bardzo.
No więc dziękujemy bardzo.